The storm is coming. The scent of war swirls in the air. As the imperial throne lies empty, the fate of all Tamriel rests on the strength of a common prisoner's soul. Evil awakens. A long-banished foe stirs.
Cześć siemaneczko, z tej strony Goldewski, witam was w nowym odcinku z serii z gry The Elder Scrolls Online. Jak już wiecie z poprzedniego odcinka, przenieś, przenieśliśmy się, było to silniejsze ode mnie, aby się przenieść do nowej lokacji, aby rozpocząć nową ścieżkę fabularną. Podjąłem decyzję, że będę tutaj e, przechodził misję na w dwóch płaszczyznach, na dwóch, w dwóch lokacjach, i w Craglorn, i w Deshaan, bo uważam, że obie te lokacje są niesamowicie ciekawe. E, odkryłem, że Craglorn jest właśnie tutaj, Deshaan jest tutaj, no... Oddziela ich miasto imperialne Cyrodiil, ale myślę, że nie będzie problemu. Myślę, że ten, kto e, będzie zainteresowany let's playem, tego zainteresuje e, również e, i Craglorn, i Deshaan, bo e, też kontrast pomiędzy tymi miejscami jest niesamowity, co również uważam nadaje pewnej dynamiki. E, udajmy się do pól treningowych, aby pomóc jednej kobiecie. Ja tutaj muszę pokonać niejaką grupę Celestial, antagonistów, którzy, którzy tutaj napadli na tą krainę, ale niesamowita kraina. Ale nieprawdopodobna kraina. No z tym shaderem jest jeszcze miodzie. Winiarnia Ogondara. Ale mi się tu podoba. Jejku, przepraszam was, ale normalnie orgazm. Okej. Aż se powalczę normalnie. Próbuję nowe... E, Celestianie napadli na tą krainę, krainę niszcząc konstelacje e, gwiezdne. E, no i w pewien sposób e, atakując to miasto. I my musimy oczywiście zebrać jakichś przyjaciół przed wyruszeniem w drogę, zbie, z, z, zbierz drużynę, prawda? Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. No musimy niejako coś takiego właśnie zrobić. Zebrać tutaj jakichś sprzymierzeńców. Ty, a może ty pójdziesz ze mną? Ale ty masz... <laughs> Zaproponuję jej pojedynek, ale to będzie śmieszne bardzo. Bo ona ma... Ona już jest na endgame'ie, jak widać.
Nie, chyba odrzuciła. A, wiesz, nie umie się bawić. Miałaby ubaw. Dewastator szarych płaszczy. Co to jest w ogóle? Bijemy ich, kurde. Muggers. We are muggers. Jeszcze zastanawiam się, czy je zostawię na kanale, ponieważ... O! Ponieważ są mało dynamiczne, także zobaczymy. A co to jest ta niebiańska szczelina? Co tu się dzieje? Jezus Maria! Ja pierniczę. Jejku. Za chwilę umrę, zarąbiście. Umarłem. Aha. I nawet nie mogę się tutaj odrodzić. Dobra, nie jestem chyba jakoś bardzo daleko, ale... Muszę sobie napełnić odłamki. Jaka to jest przerąbana kraina, słuchajcie. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje w ogóle. Ten, kto tworzył ten świat, po prostu powinien dostać Nobla, bo trzeba sobie też zdać sprawę z tego, że ten świat jest cholernie duży na ten moment. Słuchajcie, zobaczymy w ogóle, czy ja tutaj mogę być, bo... To czy na pewno jest skalowanie poziomu. I, i, i z tego trzeba sobie na pewno zdać sprawę, że skalowanie poziomów istnieje w tej grze. I zarówno ja na poziomie jedenastym, jak i tam widać endgame'y jakieś mogą... Co to jest w ogóle? Czy to jest jakoś powiązane z tą linią fabularną? Zastanawiam się. Jejku, jeszcze spadłem. Ale zarówno ja na poziomie jedenastym mogę oczywiście grać na, na lokacjach, gdzie, gdzie są ludzie z endgame'ów i ja uważam, że to jest fajne. Aha. Hello. Co tam słychać? Eee, spróbuję ich zabić. Na początku maga. Szybko do codziennie. Okej, jesteśmy już w domu, nie jesteśmy już w domu. To będzie Czemu on się wyłączył? Może się nagrywa. To będzie, słuchajcie... Dobra, olewamy ich. E, ogólnie tą e, serią chciałem przedstawić ciekawość linii fabularnych, bo uważam, że ta gra jest e, niesamowicie e, nastawiona na singleplayerowe przeżycia, na singleplayerową grę. E, jak widzicie... Dobra, to gdzieś tutaj powinno być. Jak widzicie, po prostu te misje... Oj, wyszedłem stamtąd, już jest, już jest zajebiście. Niesamowite. O kurde. Jak widzicie, to w ogóle te przeżycia są... E, kupiec, coś sobie sprzedam. Te przeżycia są e, bardzo takie R P G-owe, singleplayerowe i, i to mi się najbardziej podoba właśnie w tym wszystkim.
Antonia Gratas.
Ja w ogóle chyba mam już dziesiąty poziom, mogę konia odblokować. Zrobię to oczywiście pomiędzy odcinkami, na razie tego nie będę robił, żeby was tu nie zanudzać. Topór sobie na razie zostanę. O, nie będę tego kradł. To znaczy, jeżeli chodzi z tym koniem, to ja chyba wiadomość powinienem dostać na ten temat. Ja nie jestem jakimś weteranem, jeżeli chodzi o gry M M O R P G, dlatego też takich rzeczy... Macie na nagrodę sobie odbiorę. Czy nie wiem wszystkiego. Już nie do gildii. Nie mam tego. Dobra, na razie tego nie będę robił. Chodźmy tą misję wypełnić. Aha, zużyłem teksturę.
Be quick and stay quiet.
O, koleżanko, jesteś.
It's the only certain way to remain alive.
Złodziejka, pomożesz mi. Super. Pól treningowy, dolmen pól treningowy. Eee, mam porozmawiać ze złodziejem.
Be quick and stay quiet.
Chodź tu.
Friend of the stargazers, look at this place. Here, the mages of Craglorn fended off.
Co masz na myśli?
The mages called on the power of the Celestial Mage. They summoned ancient and powerful Atronachs to defeat the Dark Anchors and battle Molag Bal. But as soon as the Dark Anchors were defeated, the Atronachs turned against Craglorn.
That's what I need you to learn. A conjurer named Kelman Locke was present when the Atronachs were first summoned. When they turned, his fellow summoners were killed. He was the only one to escape, and I fear he is in grave danger. Hurry! If Kelman is lost to the serpent, so
Mam znaleźć Kelmena Locke'a. Słuchajcie, tutaj nie wiem, kto tworzył yy, to wszystko, ale zrobił niesamowitą robotę. I do, za to trzeba mu przyznać Nobla. Powinien mieć Nobel w, Nobel w grach. Nagroda Nobla w grach. W tamtą stronę. Okej. Jak widzicie, na razie nie zbieram e, różnych e, śmiesznych... Biały kapelusz. O, widzicie, teraz widać bardziej te, te wszystkie... Nie mam żadnych addonów. E, z racji tego, bo uważam, że niek- niektóre zbyt bardzo ułatwiają rozgrywkę. Ten, kilka addonów odnośnie alchemii sobie na pewno zainstaluję, jeżeli nie mam już zainstalowanych, bo już nie pamiętam, czy, czy to instalowałem, czy nie, bo miałem wcześniej pewien e, odstęp od grania. Trzeba, muszę to sprawdzić. Chyba mam to zainstalowane. Mm, ale niektóre addony, które na przykład pokazują, e, gdzie są jakieś miejsca do odkrycia, wszystkie na przykład, z wszystkich na przykład czempionów, czy, czy różne takie w ten deseń rzeczy, uważam, że trochę ułatwiają zbytnio e, rozgrywkę. E, w ogóle ostatnio stworzyłem e, miksturę niewidzialności. Gdzieś tutaj powinna... A ją mam chyba tutaj. O, słuchajcie, wykorzystamy sobie ją. Łyk niewidzialności. Spróbujemy, zobaczymy, jak działa. Ale to jak będziemy się gdzieś skradać, bo chyba o to w niej chodzi. Chociaż on chyba jest tylko na... On jest chyba tylko na... Na trzy sekundy. No to co to jest? Co to jest? Co to jest w ogóle? Ona mnie tak chce przyciągnąć do siebie? Tak mnie zachęca? Ojejku, nie. Strasznie czysta woda. Fajne, fajnie to, że sobie to ulepszyłem. Teraz wszystko lepiej widać. Gdzie ja w ogóle w zasadzie muszę iść? Gdzieś dalej chyba znowu. Znajdź Kelmena Locke'a. Hmm. Mam nadzieję, że dobrze idę, żeby was tutaj... Aligatory, Jezus Maria.
Więcej aligatorów, super. <laughs> O Jezus Maria. A ty, aligatorze, czy ty musisz mnie męczyć? Czyli widać to skalowanie teraz poziomu. Yy, zdecydowanie. Zobaczcie, muszę tutaj zebrać te rzeczy. No, ta alchemia jednak do czegoś czasem przydaje. Jeszcze mam ją słabo rozwiniętą, ale na pewno gdzieś tam... A, to jeszcze trochę. Nie, teraz już wiem, że tego się nie otwiera. A można wejść do środka? Oj, można. Grupowa grota, ojejku. No, dla mnie takie grupowe kwestie, myślę, jeszcze nie są e, najlepsze. Myślę, że dziś od trzydziestego poziomu, czy dwudziestego może powiedzmy, będę starał się gdzieś z innymi graczami coś e, wykonać. Jestem tutaj w gildiach, przynajmniej na drugiej postaci dołączyłem. Twój ekwipunek jest pełny. No ten już... Hmm. To ten kaptur jest lekki i trochę mi to nie pasuje, przyznam szczerze. Tam był kupiec. Nie wiem, czemu tego nie sprzedałem wszystkiego. O, to chyba sobie lepiej... Dobra. No, tak będę wyglądał. Nie no, ukryję chyba ten, bo, bo to wygląda bardzo zabawnie. Okej.
Always forget where I
Może się teraz przyda ten, ten łyk niewidzialności. Chyba nie, bo tu nikt nie stoi na szczęście. Wchodzimy.
Ta gra, uważam, jest świetna i ja się przy niej bawię świetnie. No, myślę, że to zobaczenie, jak po prostu ja się świetnie bawię przy tej grze, no kogoś namówi, kogoś przekona do, do, do kupna. Jakby tutaj przejść? Myślę, że na górę. O, tam jest most, dobra. O, myślę, że tutaj się przyda niewidzialność, słuchajcie, żeby na tamte... Tam są, tam są schody? Są schody. Słuchajcie. Pyk. Czemu tego nie piję? Aha, bo jest na Q, okej. Super. Nie wiem, czy to miało sens, ale zadziałało. Okej. Jakiś gracz. Nie, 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 kolego, nie. O, jakiś grupowy event, super. Nie, nie grupowy event, tylko się naparzamy. Lecimy. Może chcesz sobie, w którym jesteś poziomie? Nie, no to. Oni są tutaj w same, same po prostu osoby na bardzo wysokim poziomie grają na tym, w tym Craglorn, czy jak to się wymawia? O, Sky Shard, super.
No to jest na przykład takie, taka rzecz dla tych, którzy nie wiedzą, która dodaje nam jeden punkt umiejętności. Jak znajdziemy takie trzy, to bodajże mamy jeden punkt umiejętności i możemy sobie go rozdzielić w naszych umiejętnościach. Ja mam jeszcze trzy punkty umiejętności. Ewentualnie tutaj zwraca część kosztu zdolności, gdy zostanie użyta do leczenia rannego celu. Albo nowy efekt heals a second target for one third the amount. Eee, Okej. No dobrze, to chodźmy w to. Jak już mówiłem, ja też chcę być takim D P, D, D P S healerem, że tak powiem. Eee, także może, może to się uda. Może to się uda. No jakby ktoś nie wiedział, no to no myślę, że każdy wie, ale to powiem, jak już zacząłem mówić. Eee, że no w grze mamy D P S-ów, czyli yy, klasy, które zadają głównie obrażenia.
Away, Phantom. Unless you are here to free me, I will have none of you.
Okej, to za chwilę.
I'm no phantom, Kelman Locke. I am the Celestial Thief, and you know why I am here.
Just another bandit, then? I've already been robbed blind. There's nothing more to take from me.
The Atronachs. The Celestial Mage showed you how to summon them in a dream. Do you remember? Why have they turned against Craglorn?
Oh, no. No more celestial mages and serpents. I've had enough of all that. I saw what happened to the others, and that won't happen to me.
Okej, chodzi tutaj o to, że oni rozmawiali na temat tych Celestian, którzy zaatakowali Craglorn. Kalgorn, tak? E, to miasto przede wszystkim. E, no i mam z nim pogadać po prostu na ten temat. Słuchajcie, kończymy tutaj na razie odcinek. Jeszcze dokończę, że mamy oczywiście postacie klasy atakujące, mamy tanków, czyli yy, klasy, które przyjmują na siebie obrażenia. Tak, jeszcze healerów, czyli klasy, które po prostu leczą resztę drużyny. Na razie tutaj kończymy. Zapraszam oczywiście na następny odcinek. Z racji tego, że jesteśmy w, w środku misji, ja go będę nagrywał zaraz po tym. No ale tutaj, żeby nie, nie wrzucać zbyt dużego materiału na YouTube, to tutaj kończę. Trzymajcie się, do zobaczenia.